Jestem Lord Cebolla, was na kolejnym odcinku na moim kanale. Mam trochę FIFA Pointsów, ale dzisiaj dam tylko połowę. Mam ich aż 1600, to dzisiaj wydam tylko 800, żeby zostało mi na toty z Premier League. Ale oczywiście to jest, traktujcie jako to specjal na 30 subów. Walkout? Pierwsza paczka, zwykła karta. Niemcy, SP, Toni Kroos jest. 90. Toni Kroos jeszcze ktoś w paczce, na przykład Perisic. Nie, nie ma już nikogo. Ci 50 tysięcy mamy. Ewentualnie otworzę jeszcze jedną tą paczkę i tworzę paczkę później jeszcze za 5000 monet. Będzie to 700 FIFA Pointsów już. Drugiego walkoutu już nie ma. Chcę, żeby było ekrany. No właśnie. Takiego czegoś się nie spodziewałem. 78. I ostatnia paczka. Walkout nie ma, to nie trzeba było co liczyć na walkout. No właśnie. I zobaczcie sobie na resztę paczki. No. Do zobaczenia. Cześć.